Top dziesięć ciekawostek o Norwegii. dziesięć. Norwegia słynie z pięknych fiordów. dziewięć. Norwegowie kochają naturę. osiem. Norwegia ma jeden z najwyższych wskaźników P K B na mieszkańca. siedem. W północnej Norwegii w okresie letnim słońce nigdy nie zachodzi, a zimą trwa noc polarna. sześć. Norwegowie od wieków fascynują się trollami. pięć. Norwegia jest jednym z największych eksporterów łososia na świecie. cztery. Norwegia jest uważana za kolebkę narciarstwa. trzy. Pokojowa Nagroda Nobla przyznawana jest w Oslo. dwa. Najdłuższy tunel drogowy na świecie znajduje się w Norwegii. jeden. W Norwegii popularna jest tradycja koselig. Obejrzyj cały materiał na YouTube. Toplista kropka p l.